Hej, hej! Dzisiaj porozmawiamy o chorobach dotyczących układu hormonalnego. Równowaga hormonalna jest kluczowa dla naszego zdrowia, a zaburzenia w tym zakresie mogą prowadzić do różnych dolegliwości. A oto kilka przykładów. Na przykład cukrzyca. Jest to schorzenie związane z zaburzeniem wydzielania insuliny przez trzustkę, prowadzące do podwyższonego poziomu cukru we krwi. Choroby tarczycy, np. niedoczynność, nadczynność tarczycy, choroba Hashimoto czy choroba Gravesa to przykłady zaburzeń związanych z tarczycą. Zespół Cushinga, czyli nadmierna produkcja kortyzolu przez nadnercza, prowadząca do otyłości, wysokiego ciśnienia krwi i innych problemów. Niewydolność nadnerczy to niewystarczająca produkcja hormonów przez nadnercza. Objawia się osłabieniem, utratą masy ciała czy zaburzeniami elektrolitowymi. Zespół policystycznych jajników, czyli zaburzenia hormonalne u kobiet, które prowadzą do nieprawidłowego funkcjonowania jajników, niepłodności i innych problemów zdrowotnych. Hipogonadyzm, czyli niewystarczająca produkcja hormonów płciowych przez jądra u mężczyzn lub jajniki u kobiet, która prowadzi do problemów z płodnością i zaburzeń seksualnych. Otyłość też jest chorobą. Pamiętajcie, tkanka tłuszczowa jest także czynna hormonalnie. Produkowane przez nią hormony mają wpływ na uczucie sytości, głodu, nasilenie insulinooporności, trudności z redukcją masy ciała. Jednocześnie może dojść do zmniejszenia stężenia i aktywności hormonów płciowych, co tylko nasila problemy. To jest błędne koło. W przypadku podejrzenia zaburzeń hormonalnych warto udać się na konsultację do specjalisty endokrynologa. Lekarz ten pomoże zdiagnozować ewentualne problemy, zleci odpowiednie badania czy właściwe leczenie, aby powrócić do równowagi hormonalnej i poprawić Twoje zdrowie i samopoczucie. Do następnego razu.